I oczywiście siemano, moi widzowie, dzisiaj to znowu Igor i dzisiaj będziemy robić Akademię Policyjną na Inferno. Nie znam za dużo smoków, znam kilka naprawdę fajnych fleszyków, kilka to jest za dużo powiedziane, może dwa maksymalnie. I standardowo zostawcie łapę w górę, suba, komentarz z dzwonem. To jest bardzo ważne, bo YouTube zapomina czasami sobie wysłać powiadomienia. To ten dzwoneczek, żeby was tam informował. No i co? No i lecimy tak w zasadzie. Pierwszy smoke, tutaj jest taka lampa. I jak macie tą lampę, to celujemy sobie u góry i rzucamy sobie jump throwem. Smoke rank wpada idealnie, odcinając nas tak naprawdę od tutaj wejścia. Terroryści nie mogą nas zraszować. No i mamy koniec. Kolejny mój smoke, jaki przypominam sobie, znaczy nie mój, tylko po prostu smoke, którego kiedyś tam widziałem, to taki smoke. I on leci tam na Biblię bodajże. No, macie smoka na Biblię. Ewentualnie, jak go rzucicie niżej, to on powinien wpaść trochę lepiej. Jak go rzucicie tutaj ten przekroj daszków i do góry sobie idziecie i tutaj. Po prostu jak sobie dacie na dole, no to poleci trochę bardziej tam. Zasłania wszystko. Dobrze. Kolejny smoke. Niby go można rzucić stąd, ale jak terroryści tam mają zajęte, to ciężko jest trochę rzucić dobrego smoka, więc celujesz się tak i celujesz tak. Oj, nie wsiadł mi. Nie znam do końca tego smoka, także, a może tak się go rzucało? Nie wiem, nie pamiętam, bo nie pamiętam totalnie, jak się go rzucało, także przepraszam. Ale tak chyba. No, tak. To po prostu na ten róg daszku celujemy sobie stąd, tu na środek jakby tutaj gdzieś. No i on wtedy wpada, zakrywa nam, możemy fleszyka sobie rzucić, co często tu w. Także to jest to. Kolejny smoke, jeden umiem, drugiego nie umiem totalnie. Jeden smoke mój jest taki, że celuje się jakby, tutaj macie tą wystającą gałązkę, to celujecie sobie tutaj, mainujecie i rzucacie tego smoka, on się odbija tak i smoczek wpada idealnie. No. O kurde. Albo nie idealnie? Nie no, idealnie.
Chociaż trochę szpara jest. Poprawię? Poprawię. Mam nadzieję taką przynajmniej. Jeszcze raz. Tutaj ten listek. Tu. I poleciał. On się odbija odtąd. No. I teraz jest smoke bez szpary. Tu też nie ma. Tutaj będzie się chciało przebić nową. Nie ma tutaj czystej pozycji tak naprawdę, tylko on sobie tutaj może stać. Smoke na szpulę. Smoke na szpulę. Tutaj. To. I do góry, ja go nie umiem, jak nie wpadnie, to z góry przepraszam. Na środek celujemy. Ale nie, wpadł, wpadł, jest dobry. Odsłania ruiny, znaczy zasłania ruiny. Tu nie widać z łuku nic. Na szpuli też nic nie widać. Stoję na szpuli. Smoke strasznie. Ja tutaj stałem tu. Tu. Wallbang ze szpuli. Tutaj. Takie strzały tu powinny zabić na spokojnie chłopa, który sobie stoi na szpuli. Nawet patrzcie, pokażę wam. Chłopca tu stoi. Wcelowany jest do boku. Albo, no, gdzieś tak. A my stamtąd po prostu, zresztą jak mamy AWP, to możemy go wszędzie przeskanować. Możemy też się ustawić tutaj po prostu. To też skanuje, jak widać. No i te skany tutaj już wróg. Jak sobie z awką staniemy tutaj w tym miejscu i wycelujemy tutaj, to myślę, że to będzie natychmiastowa śmierć, bo tutaj jest jeszcze szyba. W sensie to nie jest szyba, ale gra to uznaje jako szyba. I no i zabija. Kolejny smoke. Będzie to smoke ten. Tylko tak średnio pamiętam, jak się go rzucało. Ale chyba tak. Nie mogę się ustawić. O. Jak mamy tą ozdobną gwiazdkę, to celujemy sobie gdzieś mniej więcej tu i rzucamy jump throwem. No. Tu jest smoczek, tu nie widać nic. Jakby wasz kolega dostał mocno i mówi, i wy sobie stoicie i mówię, raszują, raszują, no to tutaj się rzuca jakiegoś palaka, żeby się nawet nie mogli przez niego przebić, no i git. Bo przez palaka się przebijają, przez smoka już palaka rzadziej. Fleszyki, fleszyki.
Oj, nie trafiłem. Tutaj ten fleszyk. Jak go się rzuci trochę wcześniej, to on wybucha. Trochę wcześniej. No, ale te fleszyki są takie, powiedziałbym, niespodziewane dość. Nieważne, czy wam się odbije w tą stronę, czy w tą stronę, ale po prostu znacie już tego flesza. O, teraz mi nie poszedł. Dobra. Kolejny smoke jest mój autorski. Jak sobie wybiegacie z respa, pobiegniecie, środek drzwi i celujecie. Jak wychodzicie, to puszczacie, on sobie tak. Ojć. Oj, co tu się stało? Za wcześnie go wypuściłem, a on na meczach nie zawsze wsiada. Biegniecie sobie ze spawna i robicie tak. Ja mogę. Skaczecie. O, teraz się. No. Taki smoczank. Możecie albo sobie wybiegniecie tutaj, albo sobie rzucicie tak i wybiegacie po prostu i wchodzicie. Taki smoke. No i ostatni już smoke. Ostatni już smoke. Zobaczyłem go tam gdzieś na internecie. Tutaj, jak macie to coś, to po prostu pod lekko. To jest ten sam smoke, tylko że z innego miejsca, jakbyście sobie chcieli. Oj. Jakbyście sobie chcieli bardzo szybko przejść, ale nie wszedł mi. Akurat teraz. Nie, nie mógł mi wejść. Tak. Chyba. O, no tak. I już on do cwania tutaj. No i ostatni taki fleszyk. Tutaj koledze mówicie, że mu dacie fleszyka. To celujecie sobie tu. I tutaj. Chodź. Albo z prawego się to rzucało. Tu. No nie pamiętam go. Przepraszam mocniej. Ja zrobię jeszcze jedną próbę sobie, bo go się fajnie rzucało, ale nie stąd, tylko nawet chyba stąd i celowało się tu. Nie, nie, nie. Dobra, nie pamiętam go. Drodzy widzowie, to będzie na tyle w tym odcinku. Zostawcie łapę w górę, suba, a ja się z wami żegnam. No i cześć.